Nie, ta kamera to jest taki żyk, kurwa. Ten drugi nic nie robi, tak? Nyger?
Wsłuchajcie się w odbijające się od ścian świątyni lamenty zawodników, za którymi podążają ich kruche ciała.
Jakby kurwa to było chociaż kolorowe, a nie czarno-białe teraz. To jest tym wyższym levelem pewnie walczyć, nie? Tym X-Mada coś tam. O, wow. Ciasno. A, mhm. Nie, lepiej już mu kurwa dasza w plecy zrobić, od plecu mu wyjebać i to.
Mówisz?
Tak, ja śpiewam. Bo tak podnosić go w górę i nie zdążyć tak zaatakować. Ale tak kurwa z tymi szarżami. Zjebana postać, kurwa.
No.
Przez to jak już leżysz, uderzę cię jeszcze, wstaniesz i twoja postać tak stoi sekundę za długo albo coś, nie tak z dupy.
A, pamiętam się.
Aha! <laughs> No. Oczywiście kurwa, 30 level, tak? Kurwa, legi w chuj zawsze. Na pewno tylko 30.
No kurni. Jak zwykle milion tysięcy HP.
Mhm. To będzie się starała przeżyć za wszelką cenę oczywiście, tak.
Mam ci łajzo.
No. Ciasno.
Dać mi tylko jeden hit.
Zarzucił, podskocz, podskocz. Nie wiem, ludziom na dwójce niby działa, że ten, podchodzą nagle, kurwa, to porażenie działa, nie? Tylko jak ja tak robiłem, to nam działało akurat, nie wiadomo. Więc pewnie chuj z tego wyjdzie. No może poczekaj, aż to minie, kurwa, chyba że wyjebał już. Bo oczywiście gówno widzę, gówno wiem. Widzę czarno-biało, kurwa. Teraz mu się wyjebało. No. Ciasno. A ten jeden to spocony chuj. Ty masz dźwięk, jakby był na drugiej gwiaździe śmierci teraz, nie tak. Albo mi się wydaje, nie wiem.
Co mam wziąć? Co mam wziąć? Nie wiem.
Bobę chyba, nie? Czy tak chcesz?
Nie, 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 nie. Nie, nie. Jaką?
O ja pierdolę, kurwa, super postaci, już mi się chce z nimi walczyć. Ty chcesz jeden na jeden z nimi? Nie. Bijesz się z nim, czy co?
Nie chcę. Nie, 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 nie.
A, no to chyba, że tak.
Nie biję. Co to zrobisz? No tak chociaż.
Na soarze. A napierdalać ją?
Ja i moi przyjaciele powstrzymamy was!
Który jest który? No super Michael, kurwa.
Lepszy jest Raiden.
Szmulą, nie?
Moc jest ze mną!
Dobra, Duku może ujebiesz. Chuj, ja spróbuję z tym cieciem. Chociaż kilo to wątpię. Se poszedł gdzieś.
Fajnie, fajnie, super. Pół HP.
No widzę właśnie balans. Lepiej się cały czas blokuj, rób te odskoki i czekaj, aż ona się coś, wiesz, jebnie, nie? Wtedy piorunek, dwójka i atak.
Nie ma śmierci, jest moc.
Nie chcę się zobaczyć.
<laughs> Można i tak. Majtriczek, ojeju. Uważaj na nią. Nie zesraj się. No, fajnie, ona mi jebła i mnie kurwa odskoczyło. Zajebiście. A, fajnie. O, ile obrażeń, super. Zajebiście, w chuj. Zdycham zaraz, więc wiesz. Noż kurwa mać! No mogę wstać? Ja pierdolę. Głupia kurwa szmata. No to odskoczyć się nie da od tej kurwy głupiej jebanej, tylko na pałę jebany chuj potrafi atakować.
Już kurwa z tą szarżą zjebaną. I on trzeba ujebać, bo to jest kurwa dramat jebany. O kurwa szarża. Dawaj go. Idzie ta pizda. Jeszcze mnie cofa, kurwa. Brzyk.
No. Usunę. Aha, no fajnie, push mnie zabił.
Aha, widzę właśnie. No on jest tak wkurwia, jest tak typ spocony, zjebany, kurwa. Jeszcze Kylo Renem się jebać z nim, kurwa, który też za dobry nie jest. Ale jest głupi, kurwa, bez przerwy atakuje na pałę jak debil. Pa, już drugi hit nie chciał wejść, wiesz czemu? Bo nie, kurwa. Giń, S. Dobra, tego też raczej rozjebiena jest, znaczy ma pół HP, on full.
No, wszystko robiłem, to wygrasz?
Ale ten, on był łatwy do wykierowania sobie, bo odpierdalał downa, nie?
To nie.
Z tymi podskokami, no takim gównem. I się często nie blokował w sumie. Co on robi?
Wojt. Weź to. Nie. Tak.
<laughs> Nie tu jeba. <laughs> Ten jest chujowy, bo on się blokuje dobrze, kurwa, jakby, więc tak cały czas. Jeszcze mi kurwa tnie grę w chuj na tej mapie, bo jest zjebana. Zjebany jest, bo jest defensywny. O tamten się zesrał i wyszedł. Smutno, kurwa. O, zadziałało, niemożliwe.
A już się zesrał? No to nieźle.
No oczywiście. Ja nie mogę, kurwa, hita od plecy zrobić, nie, jak inne typy, ja nie mogę. O, tak, super. Jeszcze mi jebno, zajebiście. Bo to jest tak przejebana do zrobienia postaci. Pa, łatwo, nie? A, <laughs> nie, kurwa, to zamrożony, nie? Super, kurwa, no tak. Oczywiście, że tak. Kurwa z tym magnikiem. Dobra, tak jest koniec. Tak jest żyk. Przynajmniej tamtego frajera zjebałem. No wow, push. On też, kurwa, ma takie momenty, że łatwo było zrobić, ale no chuj tu.
Dobra.